Przez pewien okres w 2022 roku codziennie debatowałem, czy powinienem się zabić, czy nie. Doskwierały mi stany depresyjne, nienawidziłem samego siebie, nienawidziłem faktu, że żyję. Tak źle było z moim zdrowiem psychicznym. Moi bliscy musieli patrzeć na to, jak podejmuję destrukcyjne decyzje, niszcząc swoje życie. Musieli słuchać, jak im narzekałem, że życie to jest takie chujowe i że ja to tylko chcę się zajebać. I okazało się, że te moje problemy ze zdrowiem psychicznym zaczęły się, gdy miałem 11 lat. Może nie zaczęły, ale zaczęły powstawać, gdy miałem 11 lat. Wiesz dlaczego? Bo zacząłem wtedy oglądać pornografię. Gdy miałem 11 lat, obejrzałem ją pierwszy raz. I wystarczył mi jeden raz, żeby się już wkręcić i nie przestać przez następne 4. Z roku na rok było coraz gorzej. I na koniec było już tak źle, że już po prostu nie chciałem żyć. I z tego powodu, że już wiedziałem, co było problemem, co to wszystko powodowało, to zacząłem się edukować w tym temacie. Zacząłem się edukować w tym temacie, jak mogę odejść od tej pornografii. Ponieważ strasznym motywatorem było dla mnie to, by moi bliscy już nie musieli patrzeć na to, jak ja w ogóle się zachowywałem, jak ja wyglądałem, jakie ja życie prowadziłem chwilę wcześniej. I pamiętam, jak zacząłem moją walkę z pornografią wraz z tym, jak zaczęło się NNN. Wiadomo, jak działa NNN. Zakaz masturbowania się i oglądania porno przez 30 dni, przez cały listopad, prawda? I wiesz co? Wytrzymałem 3 dni, po trzecim dniu trzymałem się już, kurwa, bo już nie potrafiłem wytrzymać, pragnienia były aż tak silne. I tak trwało to dalej. Cały czas relapsowałem, relapsowałem, relapsowałem. Nie mogłem wytrzymać, nie potrafiłem wytrzymać bez tego pierdolonego nawyku. Tak byłem silnie uzależniony, nie potrafiłem bez niego żyć. I mimo tego, że wiedziałem, że czuję się jak kompletne gówno właśnie przez to, to cały czas mój mózg zmuszał mnie do tego, żeby to robić. Nie potrafiłem sobie, kurwa, z tym poradzić. Mój małpi umysł dosłownie przejmował kontrolę nad moim życiem. I wiesz co? Pokażę ci dzisiaj metody, jak możesz przestać relapsować, jak możesz sprawić, żeby twój NoFap rzeczywiście był skuteczny. Jak sprawić, żeby ta walka z twoim uzależnieniem od pornografii po prostu skończyła się dobrze. Bo bez tych rzeczy, o których tutaj powiem, ta walka będzie po prostu wracaniem do tego samego punktu startu. A tego przecież nie chcemy. Chcemy realnych rezultatów i chcemy coś zmienić. I dzisiaj w tym filmiku pokażę Ci rzeczy, które rzeczywiście pomogą Ci to zrobić. Bo w ogóle zadaję sobie kiedyś pytanie, dlaczego relapsujemy? Dlaczego cały czas wracamy do tego uzależnienia? No właśnie, dzisiaj to omówimy i zrobimy co trzeba. Ale zanim zacznę, chciałbym Cię gdzieś zaprosić. Zjedź teraz do opisu, kliknij pierwszy link i dołącz na naszego Discorda. Jest to społeczność osób, które tak jak Ty nie chcą oglądać pornografii, więc z pewnością jest to miejsce dla Ciebie. Uwierz mi, że nie pożałujesz. Zjeżdżaj do opisu, klikaj pierwszy link i widzimy się w środku. Pierwszym powodem, przez który relapsujemy, przez który wiele nofapów jest po prostu nieskuteczne, przez który wiele osób po prostu nie jest w stanie pokonać tego uzależnienia, to triggery. Jakbyś odpalił teraz social media, na przykład Instagrama, wszedł i zaczął oglądać storki, albo zaczął oglądać reelsy, albo wszedł po prostu w tą lupkę, żeby wyświetlić te posty, które się tam wyświetlają, to z pewnością gdzieś z tych miejsc znalazłbyś jakieś prowokujące treści. Typu kurwa jakieś prowokujące tańce, prowokujące dupy, ładne panie i wiesz co, to wszystko jest zgodne z polityką tych aplikacji, ale na nas działa tak, że buduje to tak cholernie silne pragnienie, a umówmy się, nie znasz innego sposobu, by sobie ulżyć, niż oglądanie porno i walenie konia. Ja też tak kiedyś się zachowywałem, ja też tak kiedyś miałem. Gdy usunąłem triggery, wszystko się dla mnie zmieniło, bo przez cały ten czas próbowałem od tego odejść, cały czas wracałem do tego samego punktu, ale gdy przypadkiem usunąłem triggery, zaraz ci powiem, jak to się stało, Dopiero wtedy moje działania zaczęły przynosić rezultaty. Bo zobacz, miałem coś takiego, że byłem już wtedy na edukacji domowej i zauważyłem, że strasznie mi brakuje czasu, nie? Kurwa, no mało czasu mam, moje ziomki mają tak dużo, a mimo tego, że chodzą do szkoły, a ja tej nauki dużo nie miałem i tak, wiesz co, chciałem swój czas. I wszedłem na czas przed ekranem i zobaczyłem, że spędzam na TikToku po 5-6 godzin dziennie, choć nie byłem tego w ogóle świadomy. I w tamtym momencie uznałem, że tak nie może być, usunąłem TikToka i wraz z tym usunąłem też triggery. I wiesz, co to oznacza? Że częstotliwość walenia konia, częstotliwość oglądania pornografii poszła mocno w dół, naprawdę drastycznie w chuj w dół. Pomogło mi to po prostu pokonać uzależnienie od pornografii raz na zawsze. I spokojnie, nie musisz usuwać TikToka, tak jak ja kiedyś. Każda z tych aplikacji, na której jesteś w stanie znaleźć triggery, ma taką opcję jak nie interesuje mnie to, albo nie podpowiada mi więcej takich treści. Jak klikniesz to wystarczająco dużo razy, to te aplikacje zrobią wszystko, żeby ci tego nie podpowiadać, bo ich zadaniem jest to, żebyś został jak najdłużej na ich platformie. I możemy wykorzystać to akurat na własną korzyść, żeby przestać oglądać takie gówno. Ej, tak mnie dzisiaj wkurwiają moje włosy. Nie wiem, w ogóle czuję się, jakbym miał busz na głowie zamiast włosów, nie? Ja nie jestem, ja jakoś ich nie stylizuję, ja jakoś ich nie układam, ja po prostu się budzę i raczej jest git po prostu, ale dzisiaj to mnie tak wkurwiają, po prostu zostawię je i mam wyjebane. <laughs> Czyli pierwsza rzecz, przez którą relapsujesz, przez który twój NoFap jest nieskuteczny, to triggery. To, co powinieneś zrobić, to je usunąć. Przejdźmy do drugiej rzeczy, czyli nieużywanie energii. Wiele osób wchodzi na NoFap, chce pokonać swoje uzależnienie od pornografii, ale nic w ich życiu się nie zmienia. No właśnie, trzeba coś dodać do tego życia, ponieważ wejście na NoFap to źródło energii i naprawdę będzie tej energii w chuj. I trzeba ją gdzieś włożyć. Gdy ja pokonywałem swoje uzależnienie od pornografii, to zacząłem się po prostu interesować rozwojem. Zacząłem się też interesować ogólnie zdrowiem psychicznym. Nie tylko pornografią, ale również wpływami innych rzeczy, metodami na te zdrowie psychiczne. I moim celem, moim największym celem nie były żadne, była po prostu poprawa psychiki. I właśnie w to wkładałem swoją energię, gdy byłem, że tak powiem, w najcięższym momencie swojej walki z tym uzależnieniem. I ty też musisz znaleźć miejsce, w których wkładasz tę energię, ponieważ tą energię trzeba w coś włożyć. Bo ona prędzej czy później zostanie jakby gdzieś wykorzystana. Twój mózg jest wyuczony, żeby tą energię wykorzystywać, przepalać właśnie w pornografii, w masturbacji, a tego już przecież nie chcemy. Trzeba dostarczyć mózgowi takiej zdrowej stymulacji, takiego wykorzystania energii, zdrowego wysiłku. Zajebistą metodą byłyby na przykład ćwiczenia fizyczne. To dałoby ci naprawdę sporo ulgi, zmniejszyło twoje pragnienia i dało ci większą kontrolę nad samym sobą. Poza tym twój mózg po prostu byłby bardziej usatysfakcjonowany, ponieważ zobacz, myślę, że znasz coś takiego jak dopamina. To neuroprzekaźnik, który odpowiada za to, że czujemy się nagrodzeni, między innymi, prawda? Czyli jak, nie wiem, dostaniesz cukierka, jak zjesz cukierka, to dopamina rośnie. Ale w momencie, gdy już wyrzucasz papierek, bo cukierek został zjedzony, To dopamina gwałtownie spada jeszcze niżej niż zaczynałeś, czyli czujesz się jeszcze gorzej niż przed tym, jak zaczynałeś tą czynność. Właśnie tak działa pornografia i nasz mózg kocha te wzrosty, dlatego się uzależniamy, bo cały czas chce tych wzrostów. Gdy odbierasz mózgowi pornografię, to wiesz to, no coś jest nie tak. On zaczyna cię zasypywać pragnieniami, że halo, gdzie są moje wystrzały dopaminy? To, co powinniśmy zrobić, to dostarczyć mu dopaminę, ale w zdrowy sposób, w inny sposób. Na przykład w taki sposób, że dostarczymy mu aktywność fizyczną, która również jest zajebistym źródłem dopaminy. Ale z aktywnością fizyczną działa to tak, że gdy zaczynasz ćwiczyć, to nie masz wzrostu dopaminy jak przy pornografii i potem spadku. Tylko najpierw masz spadek dopaminy. Nie chce ci się. Jest to męczące, boli, piecze, kurwa, nic ci się nie chce. Czyli najpierw masz spadek, a dopiero potem masz wzrost i ten wzrost, no może nie jest aż taki wysoki, prawda? Jest wysoki na tyle, że kończysz wyżej niż zaczynałeś. Czyli właśnie tym się różni, że tak powiem, zdrowa dopamina od tej niezdrowej dopaminy. Niezdrowa dopamina sprawia, że kończysz jeszcze niżej niż zaczynałeś, czyli czujesz się gorzej, mniej zmotywowany, mniej nagrodzony, bardziej przygnębiony, a zdrowa dopamina, która wymaga wysiłku, sprawia, że kończysz jeszcze wyżej niż zaczynałeś, czyli czujesz się bardziej zmotywowany, bardziej nagrodzony, przyjemniej i bardziej szczęśliwy, prawda? Czyli to jest ta różnica. Można zamienić tą złą dopaminę, która płynie z pornografii, na tą dobrą. I ta dobra może płynąć właśnie m.in. od aktywności fizycznej, nad pracy nad swoimi celami, nad spotykaniem się z ludźmi, nad ekspozycją na zimno albo ekspozycją na ciepło, na spędzanie czasu w naturze, nie wiem, czytanie dobrej książki i tak dalej, i tak dalej. To są rzeczy, które są naprawdę dosyć naturalne, nie są dosyć stymulujące, dlatego właśnie są one dobrym źródłem dopaminy. Dobra, koniec tego gadania, jakbym był jakimś chujwienie profesorem. Czyli drugą rzeczą jest wykorzystanie tej energii, dostarczenie w mózgowi dopaminy w dobry sposób. Przejdźmy teraz do trzeciej rzeczy. Wiele osób, gdy zaczyna się interesować nofapem, zaczyna się interesować tym, żeby pokonać to uzależnienie od pornografii, to pierwsze, co im przychodzi do głowy, to detoks. Nieważne, czy są uzależnieni od 5-6 lat, to oni mówią, no stary, ja sobie od tak przestanę walić konia już na zawsze, już nigdy tego nie zrobię. Umówmy się, jest to cholernie mało realistyczne podejście i detoks naprawdę powoduje pełno frustracji i poza tym detoks, jakby cała ta idea detoksu oznacza, że jedno zwalenie konia jest już porażką. Choć ja bym się nie do końca z tym zgodził, bo zobacz, jeżeli jesteś uzależniony od tego od paru lat, solidnych paru lat, robiłeś to powiedzmy 40-50 razy w miesiącu, to jak zrobisz to teraz 10 razy w miesiącu, bo zacząłeś redukować, to czy to jest porażka, czy sukces? Jakbyś wszedł na detoks i przez 30-dniowy detoks zrobił to 10 razy, no to lipa jak chuj. Ale jak powiesz sobie, jestem na redukcji i zrobisz to w ciągu 30 dni 10 razy, to masz sukces. To jest taki reframe, kurwa, rozumiesz? I poza tym ogólnie redukcja jest zajebistą taktyką. Przez większość czasu, w którym walczyłem z uzależnieniem od pornografii, próbowałem się zmusić do tego detoksu. Pierdoliłem się z tym, pierdoliłem. Cały czas wracałem do tego samego punktu, nie potrafiłem się powstrzymać. W momencie, gdy usunąłem już triggery, w momencie, gdy już uświadomiłem sobie, że muszę bardziej wykorzystywać swoją energię, zmieniłem też taktykę i właśnie wszedłem na redukcję i w tamtym momencie zaczął się mój sukces, jeżeli chodzi o pokonywanie uzależnienia od pornografii. Z 40 lub nawet czasem 50 razy w tygodniu, <laughs> nie kurwa, z 40 lub nawet 50 razy w miesiącu przeszedłem na 8. Czaisz? Tak o, po prostu na 8.
Wykorzystując usuwanie triggerów, wykorzystywanie energii i redukcję. Te 8 było dla mnie ogromnym sukcesem, a nie porażką, bo wcześniej za każdym razem, gdy robiłem detoks i robiłem to chociaż raz, to czułem się już taki kurwa poddany i kończyło się tak, że robiłem to 4 razy w ciągu jednego dnia, bo mówiłem i tak jestem na dniu 0, więc chuj z tym. W ten sposób niszczyłem swój progres i kurwa detoks mnie nigdzie nie doprowadził, oprócz tego, że nabrałem trochę doświadczenia i wiedziałem, co dla mnie nie działa. Redukcja, kurwa stary, to jest klucz. To jest tak zajebista metoda i jest tak prosta, że ja pierdolę. I jak do tego podejść? Jak robiłeś to 7 razy w tygodniu, to w następnym zrobisz to 6 albo 5, zależy jak mocno się czujesz. I tak z tygodnia na tydzień, szczebel ze szczebla redukujesz sobie o jakąś ilość, tak żeby twój mózg zdążył się przyzwyczaić, że będzie tego coraz mniej, że nie będzie już tego w twoim życiu, ponieważ jakbyś odszedł od tego z 8 razy w tygodniu, 9 razy w tygodniu na 0, to twój mózg ma kurwa awarię w głowie, on chce swoją dopaminę z powrotem, zacznie cię zasypywać pragnieniami, ty czujesz się jak gówno, nie wiesz, co masz ze sobą zrobić, nie jesteś w stanie siebie skontrolować i wszystko chuj strzela, żadnego progresu nie zrobisz. Redukcja to jest to, co nam pomoże w tym wypadku. Bo to właśnie przez te zmuszenie się do detoksu u wielu osób ten NoFap po prostu nie działa. To chyba wszystko, co muszę powiedzieć na temat redukcji. O, wiem, co muszę powiedzieć. Ważne jest to, żebyś wiedział, że celem jest ostateczne zero. Wiele osób, gdy mówię o redukcji, zakłada, że mam tu na myśli, że czasem sobie trzeba zwalić, że 2 razy w tygodniu to jest git. Powiem ci tak, nie uważam, że to jest git. Nie uważam, że powinniśmy robić coś takiego, że no raz kiedyś to można. Moim zdaniem jest to błędne podejście. Moim zdaniem jest to trochę destrukcyjne podejście, które powoduje, że cały czas ta pornografia trzyma nas na takiej krótkiej nitce, ale dalej jesteśmy do niej jakoś przywiązani. Celem ostatecznym jest zero. Celem ostatecznym jest pokonanie tego w pizdu. W ogóle nam to jest do życia niepotrzebne. Naprawdę. Pornografia nie jest rzeczą potrzebną do życia. Masturbacja tak samo. Uwierz mi. Po prostu uważam, że 2 razy w tygodniu jest lepsze niż 3 razy w tygodniu. Ale 1 raz w tygodniu jest lepsze niż 2 razy w tygodniu. A 0 razy w tygodniu jest najlepsze. I celem jest 0, ale dojdziesz do tego zera po prostu redukując o jakąś tam ilość z tygodnia na tydzień. Po prostu błagam cię, nie traktuj tego jako wymówki, żeby cały czas sobie walić konia. I jeszcze jedna sprawa. Jeżeli już jesteś na detoksie od powiedzmy, nie wiem, chociażby 2 tygodni i od 2 tygodni tego nie zrobiłeś, to nie przechodź teraz na redukcję, że z 7 na 6, bo będzie to po prostu wymówka na to, żebyś ty walił konia. Wyobrażam sobie taki scenariusz, że są osoby, które mogłyby tak zrobić po tym, jak to usłyszały, dlatego proszę cię, jak już jesteś na detoksie, to mimo tego, że powiedziałem, że jest chujowy, to już na nim pozostań, bo inaczej po prostu, no, szkoda progresu, prawda? No i co? Powiedziałem tutaj wszystko, co dla mnie zadziałało i, że tak powiem, powodowało, że ten NoFap był dla mnie nieskuteczny. I to, co możesz zrobić, by docenić moją pracę, to po prostu to wykorzystać. Stary, moim celem tutaj jest po prostu ci pomóc. Nie zdajesz sobie sprawy, jak personalnie traktuję ten problem uzależnienia od pornografii wśród młodych osób. Czuję, że znalazłem swój temat, w którym naprawdę czuję się dobrze i w którym czuję się naprawdę wypełniony, gdy o nim mówię. Wiem, że mało osób o tym mówi, ponieważ temat pornografii i masturbacji powoduje u nich wstyd. Pamiętam, jak widziałem swój filmik sprzed 6 miesięcy i poruszałem temat właśnie masturbacji i pornografii, to na te dwa słowa ściszyłem swój głos i zmieniłem swój ton, żeby, nie wiem, jakoś powodowało to we mnie wstyd. Ale nie ma czego się wstydzić, jest to normalna rzecz, ty też nie wstydź się tego, że masz taki problem, można to jak najbardziej rozwiązać, bo naprawdę to zrozumiałe, że przez coś takiego przychodzisz. Niezrozumiałe byłoby to, gdybyś to wiedział, ale nic z tym nie chciał robić. Wtedy byłby już problem, Ale skoro oglądasz takie filmiki jak ten, to ten problem cię nie dotyczy. Dziękuję Ci pięknie za oglądanie tego filmiku. Cieszę się, że mam takich widzów jak ty, którzy zostają do końca. Jestem pewien, że wyciągnąłeś naprawdę w chuj wartości w tym filmiku. Bo uwierz mi, że zostawiłem tu rzeczy, które dosłownie pozwolą ci zmienić swoje życie na zawsze i w końcu być szczęśliwym człowiekiem, ponieważ pornografia to rzecz, która odbiera szczęście. Nam wszystkim, naprawdę. Nie tylko mi. To nie chodzi o to, że ja byłem na to wrażliwy. Tak już po prostu jest. Każdemu człowiekowi na tej ziemi, który ogląda pornografię, jest odbierane szczęście. Po prostu. Nie możemy do tego dopuścić. Będziemy z tym gównem walczyć. Dziękuję Ci pięknie za oglądanie. Jeszcze raz zapraszam Cię na Discorda, link znajdziesz w opisie. Jeżeli uważasz, że zasługuje, to możesz zostawić lajka i subskrypcję i polecić ten film znajomemu. Siemanko, do zobaczenia w następnym i cześć!